Jedzie ulan, jedzie, szabelką brzękuje. Uciekaj, dziewczyno, bo cię pocałuję.
W piątek siódmego czerwca w Kłodzkim Parku Kresowian odbyły się uroczystości dziewiątej rocznicy odsłonięcia i poświęcenia pomnika w hołdzie Polakom pomordowanym na Kresach Wschodnich, siedemdziesiątej szóstej rocznicy ludobójstwa na Kresach Wschodnich oraz jubileuszu trzydziestolecia Stowarzyszenia Kresowian Ziemi Kłodzkiej.
Bo u nas ulanów to taka ochota, lepszy wąs ulański niż cała piechota.
Świetna lekcja historii, chociaż są różne zdania na temat, czy historia jest nauczycielką życia, czy nie jest nauczycielką życia, ale trzeba po prostu krzewić pamięć, wracać do, wracać do różnych wydarzeń, które są w historii trudne. Historia nigdy nie jest jednoznaczna i zawsze jest, różne aspekty są tej historii. I tutaj też jesteśmy, zmierzamy się z taką historią. Mówimy tu o, o rocznicy rzezi wołyńskiej, mówimy o, o tym, jak trudne były relacje między Polską a Ukrainą, ale też trzeba pamiętać, że te relacje były kiedyś bardzo dobre. One były trudne, ponieważ różne sytuacje sprawiały, że ludzie między sobą się niestety skłócono, dwie, dwa narody i miały to niewyobrażalne konsekwencje, więc to też daje taką lekcję tego, że owszem, jesteśmy za swoją ojczyzną i jest ona nam najbliższa sercu, ale też musimy patrzeć na inność innych narodów, na to, że są inni pod każdym względem inni ludzie, czy to narodowościowo, czy z powodu koloru skóry, wyznań, religii różnego rodzaju, ale najważniejsze jest, żeby się wzajemnie szanować i tolerować i żeby e, budować więzi, a nie e, budować, e, most, e, budować przepaści i, i, i rowy wykopywać między, między różnymi narodowościami, bo to nigdy nie ma z tego dobrego efektu.
Mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskie ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskie wierzę.
Coś ty dla niej?
Wdzięczne dzieci.
Coś jej winien?
Oddać życie.
Właśnie, jak to nie odkryję Ameryki, ale stwierdzenie, że pokój nie jest dany raz nam, raz na zawsze, to jest taka oczywista oczywistość, bo dzisiejsze młode pokolenie nie ma pojęcia, co to jest wojna. Wiedzą tylko to z lekcji historii lub z, z mediów, ale to jest tak dla nich irracjonalne wydarzenie, że tak nawet, nawet nie są w stanie zmierzyć się z tym, jak to, czym może być wojna. I mówienie o tym to nie jest po to, żeby rozpamiętywanie, to jest po to, mówimy o tym, o historii, żeby, żeby, żeby była zachowana pamięć, że takie rzeczy mogą się wydarzyć, że one wcale nie są takie oczywiste, że pokój jest tak oczywisty na świecie, bo przecież różne punkty zapalne i różne wojny na całym świecie się toczą, tylko my, ich zna, my je znamy z mediów i one są tak odległe dla nas, w tym samym się wydają irracjonalne i też te przekazy medialne tak naprawdę spowszechnieją ludziom i oni nie mają pojęcia, że można w takiej rzeczywistości żyć i funkcjonować, jakim jest wojna. Wojna jest czymś najstraszniejszym, najpotworniejszym, co może się wyda- wydarzyć ludzkości i tego typu dzisiejsze uroczystości właśnie są po to, żeby, żeby z tymi naocznymi świadkami, którzy jeszcze mamy tę przyjemność i to szczęście, że możemy tej historii od świadków posłuchać, jest, jest bezcenne, jest nie do, jest nie do przecenienia. I cały czas kultywować edukacja, edukacja i edukacja.
Składamy hołd i modlimy się za naszych rodaków pomordowanych przez banderowców, niezależnie od płci i wieku na obszarze od Polesia po Karpaty, od Zbrucza po San i Zasanie. To tu przy pomniku zapalamy znicze za dziesiątki tysięcy pomordowanych Polaków. Miejsca ich pochówku często nie są znane, więc ten pomnik jest ich wspólnym grobem. Winniśmy im pamięć, to nasz moralny obowiązek. Okrutna, ludobójcza depolonizacja wyrządziła naszym narodom ogromne szkody, których naprawa, pojednanie może być realizowane tylko poprzez prawdę, którą, której ten pomnik służy.
Wojna w każdym miejscu na świecie wywołuje nacjonalizm, a nacjonalizmy wywołują wojnę. Tego doświadczało również pokolenie, które miało to nieszczęście przeżyć drugą wojnę światową. I rzeź wołyńska, i późniejsze wysiedlenia były właśnie konsekwencją tej wojny.
Ziemia na dawnych Kresach Wschodnich do dziś skrywa groby oraz bezimienne miejsca szczątków Polaków zamordowanych przez wyznawców ideologii organizacji ukraińskich nacjonalistów.
Najgorsze jest to, że nikt za te okrutne zbrodnie nie odpowiedział, nie został skazany.
Chciałbym dopowiedzieć, że za to, co pan czynił, panie Tadeuszu, Sejmik, komisja, a także cały Sejmik uznał, iż zasługą pańskiej pracy będzie docenienie złotą odznaką zasłużony dla województwa dolnośląskiego, a nie srebrną, o którą było wystąpienie.
Za rok dziesiąta jubileuszowa, ale każda rocznica jest ważna, ponieważ spotykamy się w gronie różnych środowisk i widzę, że tutaj dużo osób było na tej uroczystości, czyli jest zainteresowanie i, i myślę, że takie uroczystości właśnie są takim, takim, takim podglebiem, żeby, żeby, żeby przypominać, żeby przypominać, wspominać, przypominać i brać z tego lekcję, że żadne nacjonalizmy, każdy nacjonalizm jest zły i, e, i e, szowinizm, i ksenofobię to jest coś, co nie buduje, tylko rujnuje relacje międzyludzkie.
Jak wspomina wicestarosta, musimy dbać o pokój na świecie i wystrzegać się ksenofobii, szowinizmu i innych uprzedzeń względem drugiego człowieka.